Pierwszymi shaderkami są Sildur's Basic Shaders i są one na pierwszym miejscu według mojego rankingu, ponieważ uważam, że bardzo są przyjazne dla oczka, ponieważ podbijają tak fajnie ciepło kolorki e, i szczerze tyle wystarczy, żeby mnie, że tak powiem, zadowolić, e, żeby były one na pierwszym miejscu. Wiele z was może być zdziwionym, ale jak to shadery do P V P? Jak? Jak to jest możliwe? Ano słuchajcie, shaderki do P V P są bardzo popularne na przykład za granicą, no bo oczywiście skąd mógłbym podebrać e, taki fajny pomysł na odcinek.
Got him! Got him!
No i potem widzowie zaczęli do mnie pisać: ej mordo, ty masz shadery? Jakie to są shadery? Pomyślałem, że zrobię top trzy shaderków pod P V P i myślę, że wam się przyda taki odcinek, e, mi również. Dobra, em. Wjeżdżamy na bazę! Wow, wow. No było ciepło, nie ukrywam. Było ciepło tak samo jak te bloki, które ciepło są podkolorowane. E, tak by the way, to Jezus Maria, nie no! Swoją drogą jestem też troszeczkę przeziębiony, co być może słychać troszeczkę po moim głosie. Wiecie, co mnie denerwuje? Właśnie to. Coxcraft. Czemu? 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 Błagam, zróbcie tak, żeby tak się nie robiło. Serio. Pff. No, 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 no. Tak! Yeah, baby!
Yeah, boy!
Elo, chciałem ci tylko powiedzieć, że na stronie eneba kropka com jest Black Friday i możesz kupić sobie super gierki w fajnych cenach. Także polecam, link w opisie, miłego oglądania. Ogólnie to też możecie dać w komentarzach znać, co wy sądzicie o shaderkach do P V P. E, czy to się kłóci z kodeksem prawdziwego P V P-owicza? E, czy, e, czy jednak mimo wszystko e, propsujecie shaderki? W ogóle to dużo osób było zdziwionych na początku. Jak to shadery do P V P? Pff. A teraz to w sumie większość moich widzów chce ode mnie te shaderki. A propos, y, wszystkie linki będą w, w komentarzu pod filmem, także sprawdzajcie komentarze. E, w ogóle też ostatnio dzieją się dziwne rzeczy na YouTubie. E, mianowicie jak wrzuciłem film z Fomim, to e, dźwięku nie było przez pierwsze tam trzy minuty od opublikowania. E, I też na przykład jak przypnę jakiś komentarz, to YouTube ten komentarz chowa. Ja go przypinam, a YouTube go chowa. Czajcie to? To jest wręcz niemożliwe. Ale tak się dzieje niestety. A i ogólnie to wam powiem, że te shadery z dzisiejszego filmu e, nie zabierają F P S-u. Nie zauważyłem tego, aby one zabierały F P S-y, e, ponieważ e, na innych shaderach takich typowo shaderowych, które dodają cienie, słońca i tak dalej, i tak dalej, e, no one wiadomo, tak, zabierają F P S-y, e, a shaderki, które dzisiaj wam prezentuję na filmie, nie zabierają aż tak bardzo F P S-ów. Czyli są niektóre nawet F P S boostowe. Dobra, zrzucimy go? Nie. To zróbmy tak.
Ale chłopu ma lagi. Dobra, wbiję się. G G. Nie wiem, czy też mówiłem, ponieważ mam Alzheimera. Natomiast e, dzisiaj jest Fame M M A i nagrywam to przed Fame M M A. Zrobiłem sobie fajne kuponiki, zobaczymy, czy coś tam siądzie szczęśliwie, czy nie. Oho, sam zleciał. Oj,
Hey, hey, chill, chill.
proszę mi nie lagować, dobra? Tak w ogóle to przyjąłem taktykę, aby lecieć na typowego tryharda. Sprawdzimy to. Było blisko. Czerwony już mu zdążył e, łóżko w, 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 wywalić. Szukałem słowa i nie mogłem go znaleźć, cóż. To będzie może głupie. Nie, nie. To, co zrobię teraz, będzie dosyć głupie, e, ponieważ e, idę na drugi bok do mojego przeciwnika kolejnego. Jak czerwony zobaczy, że ja idę do niego, to czerwony do mnie przyleci. Ale trudno, kto nie ryzykuje, szampana nie pije. Nie! Ej, zginął! <laughs> Zginął od wypadku. Chciałem go przeskoczyć, ale zapomniałem, że istnieje coś takiego jak spowolnienie twojej postaci, kiedy kogoś chytamy. Kurde, najbardziej denerwuje mnie katar, nie? Nere. A tego ziomeczka czerwonego to w ogóle zlagowało, ze względu na to, że trafiliśmy obydwoje, że tak powiem, w tym samym czasie fireballem i no... Nie, gościu. O, nere. G G. Po prostu go zbugowało w, jakby w miejscu i serwer to wziął jako cheat i go cofało, nie? Ale już G G. Kolejne shaderki są to shadery Sildur's Enhanced Default V jeden jedenaście i to są shadery, które mają cień. Natomiast ten cień nie laguje nic a nic. Mam praktycznie tyle samo F P S-ów, jakbym grał bez tych shaderów. No może chociaż troszeczkę przy rzeczach typu szkło F P S-y troszeczkę spadną, ze względu na to, że wiadomo, od szkła się od, odbija. Ej, ja mam chyba źle kabelki w mózgu połączone, nie? Nie mogę mówić i klikać jednocześnie. Najgorzej. E, I na tych shaderkach ogólnie nie widać, jak bijemy gościa, że robi się czerwony, nie? Mi osobiście troszeczkę to przeszkadza, bo jednak mimo wszystko chciałbym widzieć, znaczy może nie, że chciałbym, ale jest to kwestia swoją drogą przyzwyczajenia, bo jakby nie było, to zawsze jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że widzimy ziomeczka, który się robi czerwony, kiedy zakładamy mu strefę, nie? Chyba wiecie, o co mi chodzi. No ale ogólnie, zobaczcie, no fajnie to wygląda. Nie wygląda to źle. Takie leciutkie shaderki do P V P, no. Co tu mogę więcej powiedzieć?
Aha, zleciał. No kurczę, jak oni to z taką łatwością odbijają, a ja nie mogę odbić. Jak się nawet przyceluję. Ale dziwnie mi się na nich bije, powiem wam szczerze. Te shaderki są dziwne, ale to pewnie też jest kwestia mojego przyzwyczajenia. Jakbym pewnie troszeczkę dłużej na nich pograł. No patrzcie, no gościu to odbija! No chłopiec z jakimś, nie wiem, five headem. Nie, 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 hit, hit. Elo. Jak on już jest tak szybko? Nie no. Nara, gościu. Ale on mi działa na nerwy. Wiecie, pozytywnie, nie? Ej, co jest? Gościa trafiłem fireballem i znowu się tak zaciął w miejscu. Ej, śmieszna akcja. Moje fireballe są e, bugujące. Nie no, gościu, jak ty mi działasz na nerwy! Jak ty mnie wkurwi... Ty jesteś, chłopie, niepoważny! No i co? No i co teraz? <laughs> Żarty się skończyły, ziomuś. Na totalu się żarty skończyły. Jezu, w końcu, G G, co za arena w ogóle, nie? Hit. Ej no. Coxcraft. Coxcraft! Ty mnie nawet nie denerwuj. Czajcie to. Czajcie, nie mogłem do ziomeczka podejść, bo mnie cofało. Coxcraft, ja was naprawdę proszę, naprawcie to, zanim będę miał y, straty na klawiaturze bądź myszce, nie? Nie chcę jeszcze tak szybko tracić mojego sprzętu. Nie, chciałem go ominąć! Ostatnimi shaderkami są Jezid Blur i je możemy sobie jeszcze tutaj dokładnie ustawić. Tutaj jest profil szybki, czyli taki, który zje nam mniej komputera, że tak powiem, czyli będziemy mieli na nim więcej F P S-ów. I profil fancy, czyli profil taki już bardziej pod wygląd. Mam nadzieję, że dobrze to wyjaśniłem. I te shaderki są, kurczę, no ładniejsze, tylko czekajcie, bo blur mi na nich nie działa, muszę to ustawić. Halo? Motion blur, włącz, dobra. Trzeba było kliknąć, żeby mieć włączony motion blur, więc musicie o tym pamiętać, żeby sobie włączyć motion blura. Chociaż teraz w tych czasach, kiedy mamy e, blura z jakiegokolwiek launchera typu Lunar Client, no to myślę, że taki blur z shaderków jest nam jak najmniej potrzebny. O, skubaniec! Już sobie zdążył seta kupić!
I te shaderki są na trzecim miejscu ze względu na to, że one są chyba najbardziej F P S-ożerne, że tak powiem, ponieważ mają najwięcej, wiecie, szczegółów, efektów i tak dalej, i tak dalej. No i ten blur tak, taki jest dosyć słaby. I dodam jeszcze tylko tyle, że ten blur zżera dosyć F P S-ów, a gdy go wyłączymy i włączymy sobie blur z launchera, to nie dość, że ten blur z launchera będzie wyglądał o wiele lepiej, tak będzie nam zżerał mniej F P S-ów. Bo czuję, że mam leciutkie spadki, ale nie jest to też jakaś duża wartość, która by mogła mi przeszkadzać w grze. Jeśli ktoś tak by the way dotrwał do tego momentu, to może napisać Assassinek Idol, bo ostatnio było Assassinek jak ja cię lubię, jak ja cię szanuję, to teraz może być Assassinek Idol i wtedy wam y, odpowiem serduchem. Siemka! Mam też trochę wrażenie, jakby animacje podczas bicia były troszeczkę inne. W sensie jakby taka fizyka gry trochę była zmieniona przez te shaderki. E, nie wiem, czy to jest moje takie dziwne odczucie, o, wrażenie czy coś. Nie wiem, nie wiem. Elo. O, to nie miało tak wyglądać, miało mnie trochę bardziej boostnąć, ale okej, wyszło. Nie! Nie! No słuchajcie, w życiu Minecraftera czasem przychodzą takie rzeczy i dni, kiedy się failuje. Ej, już jakaś łajza do mnie leci? Oczywiście. O, i zleciał. Leciał, leciał i zleciał. Oj, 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 dobra. Oj! Szczerze już się poddałem, nie? Już myślałem, że będzie rip. Dobra, śmiesznie gościa zlagowało, śmiesznie, śmiesznie. Hm, on jeszcze nie wie, że idę mu na plecki. Tak jest. O, jeszcze zleciał! A nie, to zleciał kto inny. A nie, zleciał. Dobra, nie było tematu. Czyść, czyść, czyść. W sumie powiem wam szczerze, że nawet ładne są te cienie. Nie są jakieś takie, wiecie, przesadzone. Fajnie to wygląda. No ale to jest trochę F P S ożerne, nie? Także to musicie mieć na uwadze, że akurat te shaderki ciągną F P S-y. Te pierwsze najmniej zżerają F P S-ików. Drugie, no, tak pół na pół. A trzecie to już totalnie, nie? Uuu. Mój trzeci instynkt kota e, podpowiedział mi, żeby kliknąć szybko dwa, po, bo pod tym slotem mam budulec i żeby sklaczować. Więc jak kot spadłem na cztery łapy. Elo, siemka.
No i papa. Napisał, czy może S S. Prze... Przepraszam, przyjacielu. Natomiast widzowie, pamiętajcie, ja screeny daję tylko ewentualnie przed arenką, bo na arence już średnio, chyba że zostaniemy ostatni, to wtedy spoczko. Został mi już tylko różowy i widziałem cię tam, przyjacielu. O, widzę, że twoje ladder clutche są na moim poziomie, czyli raz wyjdą, raz nie. W porządku. Nie no, to jest, to jest tak świetne, kiedy, wiecie, ktoś się nie spodziewa, oj, że dostanie z firebola i go tak wyrzuci i on tak się jeszcze lata wtedy. Tak bawi, bawi mnie to. Możemy go tu zabudować? No nie możemy. Dobra, co ja się go będę bał? Po co ja mam go zabudowywać? Po prostu lecimy przed siebie, plus W i do widzenia. G G. Tak więc mordeczki, jeśli jakieś shaderki przypadły wam do gustu, to bardzo serdecznie polecam, możecie sobie pobierać. Jest wszystko w komentarzu. Także dzięki wam bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, no i to tyle.